Dzięki współpracy z CaseHugiem aktualnie trwa konkurs. Do wygrania macie 10 skinów o łącznej wartości ponad 300 dolarów. Każdego z tych skinów możecie otrzymać jako gratis do doładowania minimum 2 dolarów z kodem LAMIANEKK. Aktualna lista skinów, które zostały, znajduje się na Discordzie. Powodzenia! Siemano, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie, z tej strony Lamianekk, a wy witajcie w kolejnym materiale na moim kanale. W dzisiejszym odcineczku, jak widać, znajdujemy się na CaseHugu. No i na sam start przypomnę Wam, że wchodząc w pierwszy link w opisie otrzymujecie 10% do doładowania oraz darmowe skrzyneczki. Przy okazji możecie sobie zgarnąć, jak widać tutaj, instant skinka. W zależności od tego, ile doładujecie, tyle darmowych skrzyneczek możecie sobie zgarnąć. No i oczywiście standardowo plus 10% do doładowania, czyli przy doładowaniu na przykład 1000 otrzymujecie 1100 zł. W dzisiejszym odcineczku mamy troszkę większy budżet. Jest to spowodowane tym, że weszły na stronę skrzyneczki premium i skrzyneczki high risk. W dzisiejszym odcinku chciałbym się skupić na skrzyneczkach premium i otworzyć każdą skrzyneczkę premium chociaż raz. Zobaczmy, ile kosztuje w ogóle. 12 tysięcy na Joker Mode, ale dobra. Nie, każdą skrzyneczkę premium chociaż raz, a później pójdziemy może na Case Battle i jeżeli coś by nam tutaj zostało. Kałaszek X-Ray 6000. Dobra, czyli na początek mamy proficik. Kolejne, co my tutaj będziemy mieć? Skrzyneczkę Redstone 3200 zł. I ze skrzyneczki Redstone kałaszek X-Ray, ale niestety w gorszym stanie i jest tylko stan well worn i tracimy sobie 1000. Skrzyneczka arabeska. Sprawdzamy sobie 1040, a z niej Fuel Injector, który kosztuje 1400 zł. Dobra, czyli 4 stówki na plus. Skrzyneczka Galaxy. Oj, takie pandorki, albo taki fejdzik. A jejku, fejdzik tutaj był, ale gloczek też by był fajny. A dropimy sobie tylko AWP Onitaji, tylko, ale jest proficik, także bardzo fajnie. No i skrzyneczka Blaze. Skrzyneczka Blaze za 140 zł, a z niej Chromatic Aberration. No dobra, idziemy sobie na Case Battle'a, zrobimy sobie podzieloną. Zrobimy sobie podzieloną z tymi skrzynkami premium. Czekajcie, co my jeszcze możemy sobie dorzucić? Redstone. Możemy i jednego Blaze'a, dobra. Więc zrobimy sobie podzielone. Dzisiaj tak skrzyneczki premium na szybko sobie przetestujemy, sprawdzimy, nie będziemy jakoś nie wiadomo co ryzykować. Kurde, czy to będzie dobre? Średnio bym powiedział. Średnio bym powiedział. Tutaj też średnio. Kurde, teraz by musiało coś polecieć.
No i powiem Wam, że może być problem. Po 6000, 7000 będziemy mieć na pewno. Wydaliśmy 12 na to, a wygląda to no średnio. Nie powiem, że średnio, nie powiem, że dobrze, ale wygląda to średnio. No. Po 7-8 tysięcy będziemy mieć, no to kurde stracimy sobie. Więc zrobimy sobie, nie wiem co jeszcze sobie zrobimy. Po 7,5 tysiąca złotych tylko, o kurde. No to nie była to najlepsza bitwa, jaką mogłem zrobić. Ja mogę odebrać jakieś nagrody za poziom? Nie, wszystko mam odebrane, wszystko odebrane. No niedługo 97 się zbliża, zbliżamy się powoli do setki. Co my tutaj w ogóle jeszcze mamy? Battle case'y już przetestowaliśmy sobie wszystkie, te wysokiego ryzyka byśmy sobie przetestowali. A może wrzucimy je sobie od razu na Case Battle'a? Wrzucimy je sobie na Case Battle'a, a skrzyneczki premium będziemy sobie testować co jakiś czas, jak będzie nam budżet na to oczywiście pozwalał. No bo skrzyneczka, która? Skrzyneczka Royal z tą AWP-ką Dragon Lore, no to jak widać troszkę budżetowo, no to by nas no, zgniotła, tak szczerze mówiąc. A tutaj weźmiemy sobie taką bitewkę, zrobimy na koniec odcinka. Weźmiemy sobie jeszcze to i to i 19 skrzyneczek. Zagramy sobie za fulla. Niech będzie klasik, 7364 zł. No i lecimy. Najdroższe skrzyneczki na samym początku. Skrzyneczka, jak ona się nazywa? Skrzyneczka Howl i tutaj już mamy Royal Dropa, także no właśnie. No właśnie, czyli trzeba Royal Dropa sobie dropnąć. No i jest lipa. Jest lipa. Jest motylek noc, który... Nie, to jest Blue Steel, o kurde. Który i tak, jak widać, nie daje nam przybliżenia. No powiem tak, no nie przygotowałem się w ogóle do tego odcinka, nie wiedziałem, co może lecieć z tych skrzynek, ale jak widać, no mi leci średnio, znaczy się. No nie wiem, farta nie mam po prostu i nie jestem zadowolony z tego odcinka, no bo przegraliśmy dość dużo. Mam nadzieję, że kolejne odcinki będą lepsze, a skrzyneczki premium i skrzyneczki high risk nauczą mnie sporo. No, jak będziemy mieć kiedyś większy budżet, to wrócimy do tych... O kurde. To wrócimy do tych skrzyneczek. Ale na ten moment się na to nie zapowiada. Dzisiaj akurat nam się udało większy budżet po streamku mieć i sobie mogliśmy pozwolić, a tutaj jeszcze jakby Wild Lotus 1 poleciał, byłoby pięknie. Co tu może polecieć? M9 Doppler, ale to i tak nie wystarczy ta M9 Doppler, żeby wygrać sobie tą bitwę, także najprawdopodobniej ją sobie przegrywamy. No i nic na to nie poradzimy, no. Też takie odcinki czasami muszą być. Zostawcie sobie łapkę w górę, komentarz, subskrypcję z dzwoneczkiem, kto jeszcze tego nie robi. No i nie wiem, co jeszcze możecie. W tej bitwie niestety nie wydarzyło się już nic ciekawego, także dzięki i do kolejnego.